And I don't even know how I survive.
Dobra, dzisiaj na siłowni z moim ziomkiem. Co tam Śrubor? Śrubor dzisiaj ciśnie nawet fajny ciężar na klatę. No dobra, no to zaczynamy, nie? No, przygotuj się ładnie, nie? No i ciulej, nie? Dobra, dawaj, pompa, jest. No. Ale ci mięśnie widać, hopie stary, zaraz cię rozwali. Aż ci bluzę rozpięło. Nie pakuj tej hanty do ryja. Hopie, bez zmęczenia, zero. <laughs> Zero. Ładnie, ładnie. No dzisiaj na siłowni jesteśmy z naszym ziomalem. No siema Jędruś, siema, siema. Siema i Jędrek będzie dźwigać dyszki. Kurwa, ładnie, ładnie. Mać! O się dawaj! Aj! Pakuj, Jędra! Raz! Dwa! Nie umiem, stracił oczy przez siłownię. Taka pompa, że